Cześć! Dzisiaj tak na przekór opowiem Ci o trzech rzeczach, których już więcej nie musisz robić na YouTube, a jednak dalej będziesz rozwijać swój kanał. Zostań ze mną do końca, bo trzeciej na pewno się nie spodziewasz. Cześć, nazywam się Agata Guzy i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, które trzy rzeczy możesz wyrzucić jakby ze swojego planu nagrywania, z tego, co robisz wokół tego kanału na YouTube, które wydaje Ci się, że powinieneś, powinnaś robić, powinnaś się nimi przejmować, a jednak się okazuje, że one nie są tak bardzo ważne i oczywiście też wytłumaczę Ci dlaczego. Pierwsza rzecz to jest to, że nie musisz być dla każdego. Często spotykam się z tym właśnie u moich klientek, że one chciałyby być dla każdego i każdemu się podobać. Szczególnie jeżeli ich kanał gdzieś tam rośnie i pojawiają się czasami komentarze neutralne bądź negatywne, no to wtedy po prostu one bardzo mocno to przeżywają. Ja też kiedyś byłam w tym miejscu, że jakby te komentarze do mnie trafiały. Warto jest skupić się na tym, aby wybrać sobie dwa, trzy tematy związane z Twoją niszą i tych tematów się trzymać, bo później okazuje się, że jak my idziemy za szeroko, to tak naprawdę ta nasza wiedza nie jest tak bardzo zaawansowana i te tematy zaczynają się rozmywać. Może słyszałeś, bądź słyszałeś takie powiedzenie, że nie jesteś jak zupa pomidorowa, żeby każdemu smakować, czy jak zielony dolar, żeby każdemu się podobać. I tutaj na YouTubie też tak jest. Ja się też już z tym spotkałam, że były osoby, które uważały, że mój kanał powinien mówić jeszcze dodatkowo o tym, o tym i o tamtym i wtedy mój kanał byłby dużo, dużo większy. Owszem, ale to by wymagało ode mnie jakby większego przygotowania, może większej ilości sprzętu, większego nakładu czasu, a to, czego ja Was zawsze uczę, to jest to, aby działać zgodnie ze swoimi zasobami. Więc jeżeli chcemy jakby poszerzać grono swoich, swoich zainteresowanych, swoich odbiorców, no to to zazwyczaj łączy się też z jakby wyżyczeniami w innych kategoriach. U mnie by to był czas poświęcony na to, żeby na te inne tematy gdzieś tam bardziej się dokształcać. Na ten moment nie mam tego czasu i przestrzeni. Jak wiecie, mam dwójkę małych dzieci i naprawdę ja tym czasem muszę mocno żonglować. I na przykład gdybym ja chciała jeszcze dużo więcej jakby filmów robić na przykład o sprzęcie, to w tym momencie po pierwsze to jest inwestycja, bo nie każdy od razu będzie chciał mi dać do przetestowania sprzęt, a druga rzecz to jest czas na to, żeby ten sprzęt też testować i Wam dać dodatkowe jakieś informacje. Nie wykluczam, że takie filmy się nie pojawią, bo też o nich myślę, natomiast to będą filmy, w których ja ewentualnie pokażę coś, co kupiłam do siebie, bo chciałam to faktycznie mieć i rozwijać. Natomiast nie będę tego robić tylko i wyłącznie dlatego, że na przykład moi konkurenci to robią. Oni mają inne, inne zasoby, może inaczej trochę działają, może mają więcej czasu, może po prostu dany sprzęt lepiej znają, są specjalistami także bardziej w tym. Ja po prostu takich rzeczy nie czuję i Ciebie zachęcam też do tego, żeby nie patrzeć na to, że ktoś Ci mówi, że masz być po prostu od wszystkiego i iść bardzo, bardzo mocno szeroko. Ja nie wykluczam, że możesz iść szerzej, tak, niż jakaś tam wąska nisza, natomiast bardzo ważne jest to, aby nie próbować przypodobać się każdemu. Co do hejterów, których możesz czasem spotykać paru na swojej drodze, im bardziej będzie się Twój kanał rozwijał, to pamiętaj o tym, że jest jeden hejter, a na jednego hejtera przypada kilkadziesiąt, kilkaset, a nawet parę tysięcy odbiorców, którzy potrzebują Twojej wiedzy, potrzebują Twoich filmów i to na nich należy się skupiać, bo ci hejterzy przychodzą i odchodzą, a Twoje treści dalej będą rozwijać Twoich odbiorców, Ciebie, Twój biznes, tak, i Twoje zainteresowania. Dlatego nie staraj się być dla wszystkich, staraj się być jak najlepszy, jak najlepsza w swojej własnej niszy. I jeżeli czujesz, że po prostu pójście szerzej sprawi, że jakość Twojego kontentu, jakość Twoich filmów będzie malała, to raczej wstrzymaj się z tym. Od czasu do czasu możesz jakieś dodatkowe treści umieścić, natomiast też nie za dużo trzymaj się swojego tematu i trzymaj się przede wszystkim tematów, które widzisz, że są najlepiej odbierane na Twoim kanale przez Twoich wymarzonych odbiorców, nie przez hejterów, nie przez osoby zupełnie przypadkowe, które pojawiły się i zostawiły Ci jakiś nieprzyjemny komentarz, tylko dla Twoich odbiorców, dla Twoich potencjalnych klientów. Tak jak już sobie wytłumaczyliśmy, że nie musisz być dla każdego, to przejdziemy do drugiej rzeczy, której już więcej nie musisz robić, a jest to proszenie o suby. To nie jest tak, że to jest jakoś generalnie złe, ale zauważyłam, że szczególnie klientki, które dopiero zaczynają, na przykład otwierają ze mną swój kanał albo mają ten kanał przez chwilę i mają tam kilkadziesiąt subskrypcji na przykład, mają taką tendencję do tego, że one muszą prosić, żeby subskrybować w filmach poziomych. I nic bardziej mylnego. Jeżeli wyobraźmy sobie taką sytuację, że ktoś, jest duży kanał, który ma dziesięć tysięcy, sto tysięcy, milion subskrybentów, to prawda jest taka, że ta osoba ma już tak zwanych superfanów, którzy będą oglądać wszystko, cokolwiek ta osoba nie udostępni. Jeżeli ta osoba udostępni na przykład mini, film z miniaturą, w którą będzie jakieś niewyraźne zdjęcie tej osoby, to na przykład ci fani obejrzą to szczególnie, bo będą ciekawe, czy to wrzuciła przez przypadek, może wejdę do domu tej danej osoby, <laughs> danego twórcy, tak? Czy było to zamierzone zagranie i po co, tak? I po prostu tak się zadzieje. Natomiast jeżeli my jesteśmy osobą, która ma na przykład pierwsze sto subskrypcji albo pierwsze, pierwsze tysiąc subskrypcji, jesteśmy mniejszym kanałem, no to w tym momencie pewnych zasad musimy się trzymać.
I jeżeli my, szczególnie na przykład na wstępie filmu, od razu prosimy o subskrybowanie naszego kanału, to tak naprawdę odstraszamy ludzi od siebie. Dlaczego? Dlatego, że jeszcze nic nie dałeś, nic nie dałaś, tak, takiej osobie, nie dajesz żadnej wartości, żadnej rozrywki, cokolwiek budujesz tam na swoim kanale, nic jeszcze nie dałeś od siebie, a już chcesz, żeby odbiorca dał coś Tobie, aby taki odbiorca dał subskrypcję. Teraz bardzo ważne jest to, aby zrozumieć, że subuje wartość, tak? Czyli jeżeli Ty dasz wartość w swoim filmie, to taka osoba chętnie będzie subskrybować Twój kanał. U mnie często zdarza się tak, że jak zauważycie, są filmy tego typu jak dzisiaj, takie bardziej mówione, w których o czymś opowiadam, natomiast są też filmy, w których są tutoriale i po kolei, krok po kroku pokazuję coś, na przykład jak, się, jak wyklikać na komputerze, jak założyć kanał na YouTubie na przykład. No i teraz przychodzą osoby, które wpisują w wyszukiwarkę czy Google'a, czy YouTube'a, jak założyć kanał na YouTubie, wchodzą na mój ostatni film, oglądają go, on im pomaga i okazuje się, że te osoby stwierdzają, ok, ona mi pomogła w tym temacie, to zostaje tutaj na dłużej i nawet często piszą po prostu w komentarzu, super, dziękuję, bardzo mi pomogłaś, zostawiam łapkę w górę i subskrypcję na przykład, nie? Więc te osoby same chętnie subskrybują mój kanał. Ja nie muszę ich do tego na samym starcie zachęcać, ani mówić im, że mają to zrobić, bo większość tych osób wie, że może subskrybować mój kanał, tak? Większość użytkowników YouTube'a ma świadomość, że jest taki przycisk jak subskrybuj. I dla wielu osób naciśnięcie przycisku subskrybuj jest pewnego rodzaju zobowiązaniem i ja to teraz tak oczywiście trochę wyolbrzymiam, ale te osoby nie subskrybują byle kogo na prawo i lewo, tak? Ale po prostu subskrybują kogoś, kogo chcą zobaczyć na swoim feedzie, na swojej stronie głównej na YouTube kolejnym razem, kiedy powrócą na YouTube'a, tak? Więc tutaj musimy z tym bardzo mocno uważać. Ja uważam, że subuję wartość i przede wszystkim przekazywanie tej wartości na początku, a dopiero potem musi, możemy myśleć o tym, żeby ktoś subskrybował. Kolejna rzecz, takie proszenie o subskrypcję, szczególnie na początku filmu, często jest odbierane jako żebranie o suby. Tak to e, młodzież nazywa. Tak to młodzież kiedyś nazywała, nie wiem jak teraz. Nie wiem jak teraz, jak, jakie teraz panuje nazewnictwo, natomiast kiedyś e, właśnie mówiło się, że się żebrało o suby. Więc miej to na uwadze, że to jest właśnie jak takie, e, jak takie błaganie o to, żeby ktoś zasubskrybował, zamiast pokazywanie swoją wiedzą, że jesteśmy warci tej subskrypcji i tego, żeby ktoś ponownie do nas wrócił. A pamiętajmy, że to, że ktoś nie zasubskrybuje naszego kanału, ale na przykład został na całym filmie, to nie oznacza, że ta osoba już nigdy naszego kanału nie zobaczy. Dalej YouTube, jeżeli będzie widział wystarczające zaangażowanie tej osoby i długi czas oglądania danego filmu, to dalej będzie proponował kolejne treści tej osobie jako te, które go interesują. Więc ta subskrypcja nie jest konieczna, żeby ta osoba na YouTubie dalej oglądała Twoje kolejne filmy.
Jest to oczywiście fajne, to jest dowód społeczny, jak rosną nam te subskrypcje, natomiast nie za wszelką cenę, nie na siłę. To, co ja Ci proponuję w zamian subskrypcji, to jest coś, co odkryłam w, w zeszłym roku. Jeden z zagranicznych youtuberów, którzy też mówią o YouTubie, o tym mocno wspomniał, że Ty to, o co możesz poprosić, żeby dana osoba dała znak YouTube'owi, algorytmowi, że lubi Twoje treści, lubi Twoje filmy, chce dostawać tego więcej, to najmniejszym jakby składnikiem, który może Ci dać, najmniejszą interakcją jest zostawienie lajka pod filmem, tak? Więc bardziej sugerowałabym tutaj, aby poprosić o zalajkowanie danego filmu, po tym oczywiście, jak dasz już trochę wartości, więc dużo lepiej jest wprowadzić właśnie coś takiego zamiast proszenia o subskrypcję. Czyli jeżeli w tym momencie filmu uważasz, że te wskazówki już bardzo mocno Ci pomogły, to koniecznie zostaw lajka pod tym filmem. Dokładnie tak możesz to zrobić też u siebie. Mam nadzieję, że ten like już jest. I jeszcze na chwilę wracając do tego subskrybuj. Ktoś może, może mi zarzucić, ale Agata, przecież Ty mówisz, subskrybuj mój kanał i zostań po więcej. Tak, zdarza mi się to, ale zazwyczaj, jeżeli już w ogóle się to zdarzy, to jest to pod koniec filmu. Kiedy ja mam call to action, w którym gdzieś tam zachęcam Was do obejrzenia jakiegoś innego filmu, to wtedy w ostatniej sekundzie czy dwóch jeszcze powiem subskrybuj po więcej, do zobaczenia w kolejnym filmie, tak? I tak to y, często robię. Więc to nie jest tak, że Ty nigdy nie możesz robić call to action, czyli wezwania do działania subskrybuj, natomiast musisz to robić z głową. No to przechodzimy do trzeciej rzeczy, której nie musisz więcej robić na YouTube, a może nie musisz robić jej na taką skalę, jak może robiłaś dotychczas, robiłaś dotychczas, a mianowicie nie musisz montować swoich filmów albo nie musisz montować ich tak bardzo. Tutaj chciałabym Ci powiedzieć na swoim przykładzie, jak to było u mnie, a mianowicie ja jakby zaczynałam od zupełnie totalnie prostych filmów i w ogóle montażu nie miałam pojęcia. Natomiast później z czasem przechodziłam najpierw z iMovie na telefonie, przeszłam sobie później na DaVinci Resolve na komputerze. I miałam takie wrażenie, szczególnie ja jako osoba, która mówi o YouTubie, że muszę coraz lepiej montować, tak? Coraz więcej musi być tych bajerów wyskakujących po prostu z ekranu, tam się musi dziać mega, mega dużo yy, i po prostu ja to muszę robić w profesjonalnym programie DaVinci Resolve, który swoją drogą jest programem też darmowym, ma dwie wersje. Natomiast wydawało mi się, że tak to musi właśnie być. Co sprawiało, że nagrywanie i montowanie każdego filmu nie dość, że trwało stosunkowo długo, nawet jak już na osobę, która od jakiegoś czasu montowała na DaVinci, no to jednak całe te wgranie, renderowanie i tak dalej, to trwało bardzo długo. W związku z czym Coraz bardziej rosła mi taka frustracja, że to trwa, tak? A jak wiesz, często namawiam Cię, ale także moje klientki, do tego, żeby po prostu upraszczać, tak? Żeby robić, a nie dążyć do perfekcji. Ja sama wpadłam trochę w, w taką pułapkę, że chciałam być coraz lepsza w montażu. Jakiś czas temu uświadomiłam sobie, że ja przecież nie uczę montażu. <laughs> I nie muszę być najlepszym montażystą po prostu na świecie, tak? Ja nie mam takich możliwości, nie mam takich zasobów ani sprzętowych, ani może umiejętności, żeby po prostu te moje filmy były nie wiadomo jak niesamowite. Są ludzie, którzy się w tym specjalizują, tak? I oni biorą naprawdę setki złotych od minuty za to, żeby zmontować czyjś film. Ja się tym nie zajmuję i nie muszę jakby tego robić. W związku z czym, co ja zrobiłam? W pewnym momencie e, zaczęłam próbować montować filmy na telefonie w programie InShot. I bardzo mocno zaskoczyło mnie to, że w tym programie można robić naprawdę też fajne rzeczy dużo szybciej. Od razu bezpośrednio na tym nagraniu, bo jak wiesz, ja nagrywam telefonem moje treści, w związku z tym od razu na telefonie włączam sobie InShota i montuję. Okazuje się, że tam również można dostosować kadr, tam również można dodać efekty dźwiękowe i powiedziałabym nawet, że momentami, jak na moje umiejętności i moje potrzeby, to czasami tam idzie to wszystko szybciej, nie? Więc już pomijam fakt robienia na przykład shortsów w InShocie, gdzie to jest rzecz proste, szybkie i intuicyjne, ale w filmach poziomych naprawdę można to świetnie zmontować, można dodać efekty, można dodawać gify, żeby było śmieszniej, tak? Dużo, dużo fajnych rzeczy tam jest. Nawet są utwory muzyczne, które możesz dodać do swojego filmu, a potem tylko do opisu dodajesz y, oznaczenie po prostu autora. Więc naprawdę można to zrobić w bardzo prosty sposób. I od pewnego czasu faktycznie większość moich treści montuję faktycznie na telefonie w programie InShot. Co się stało, jak przestałam robić skomplikowany montaż i przeszłam właśnie z tego DaVinci na InShota? I to nie jest tak, że ja Cię namawiam totalnie do rezygnacji z programu DaVinci Resolve, bo on jest fenomenalny moim zdaniem, tak? On ma takie możliwości mega, że naprawdę warto, więc jeżeli masz content, który musisz w dany sposób montować albo musisz zgrywać kilka ścieżek, to warto to robić faktycznie na komputerze w DaVinci, tak? Bo to jest program mega do takich rzeczy. Natomiast jeżeli potrzebujesz zrobić takie wideo jak ja teraz, czyli siedzę sobie przed telefonem, nagrywam się i chcę co najwyżej trochę zmienić kadrowanie, może coś pokolorować, może czasem jakiś filtr nałożyć, to ten InShot jest świetny. Co się stało, kiedy przestałam tak bardzo montować filmy i zaczyna, zaczęłam robić to na telefonie? Po pierwsze, zaoszczędziłam mega dużo czasu, po drugie, jakby podejście do nagrywania i montowania jest dla mnie dużo łatwiejsze, bo ja wiem, że to jest proces, który ja mogę zrobić jednego dnia. Tak? Nagram, nagram sobie jeden, dwa, trzy filmy, czasem Pod rząd, tak? I pierwszy już danego dnia mogę zmontować sobie po prostu na telefonie, popijając kawkę, siedząc gdzieś tam, wiesz, na fotelu i grzejąc sobie nóżki moim psem, tak? Więc to jest dużo, dużo wygodniejsza sprawa. Mam ciężki, stary komputer, stację roboczą, którą no, średnio jest po prostu przenosić i trzymać na kolanach, a tutaj z telefonem dużo łatwiej mi się to robi. Więc przyspieszam czas w ogóle produkcji tych filmów i co najważniejsze, na ten moment widzę to, że publikacja ponad montaż. To, że te filmy były lepiej zmontowane, a też można by się o to kłócić, że wydawało mi się, że są bardziej dopracowane, nie sprawiało, że była większa ilość wyświetleń. Nawet powiedziałabym, jakby nie badałam tego w statystykach mocno, ale widzę, co się dzieje na moim kanale. Widzę, że te częstsze publikacje i moja chęć nagrywania, ją, tak mi się wydaje, widać też na y, nagraniach. Są takie rzeczy, których, y, które ciężko jest odnotować, na to nie ma statystyk, ale jakby widzę, że są lepsze efekty tych filmów, mnie się lepiej nagrywa, przez co chętniej publikuję często, a jak wiesz, na przykład robię teraz codziennie shortsy już ponad dwa miesiące, w związku z czym no jakby tych treści jest sporo, plus robię jakieś tam live'y, plus te filmy poziome i jakby nie, nie przepalam się mocno, nie wypalam się, bo po prostu nie ma tej presji tego montażu, który czasami trwał naprawdę kilka godzin, a tutaj na telefonie dużo szybciej to robię, dlatego powtarzam, trzeci punkt, jeżeli nie masz mocnej potrzeby montowania w programie profesjonalnym na komputerze, to zachęcam Cię do tego, żeby się tym tak mocno nie przejmować, montować filmy na telefonie, robić dobry content, skupić się na wartości, którą dajesz, bo to ona sprzedaje Twoje filmy, a nie to, jak one są zmontowane. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, na co przeznaczyć czas, który zaoszczędziłaś bądź zaoszczędziłaś na montażu Twojego filmu dzięki tej ostatniej radzie, to koniecznie zobacz film Sekrety wzrostu na YouTube w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, który znajdziesz teraz na ekranie końcowym. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!